Na stronę sale szkoleniowe w A W kropka p l, możemy zadzwonić. Telefon w lewym górnym rogu dwadzieścia dwa, pięćset osiemdziesiąt cztery, dziesięć, jedenaście lub wybieramy z menu głównego rezerwację. Następnie wybieramy usługę, w tym przypadku na przykład jest to sala London. Następnie w kolejności wpisujemy liczbę godzin, datę oraz godzinę, na którą chcemy zarezerwować salę. Wpisujemy swoje dane, imię i nazwisko, adres mailowy i telefon. Wpisujemy dane do faktury, jeśli jej nie potrzebujesz, wpisujesz po prostu swoje dane. Zaznaczamy obowiązkowo regulamin oraz politykę prywatności. Powinna nam wyświetlić się należna za rezerwację suma. Klikamy wyślij i opłacamy usługę. Nasza rezerwacja jest już gotowa. W swojej skrzynce mailowej powinieneś mieć już potwierdzenie rezerwacji. Dziękujemy i zapraszamy.